Placo Systems. Wielofunkcyjne rozwiązania dla bezpieczeństwa i usprawnienia procesu przeładunku.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnej rozmowie Obserwatora Logistycznego. Dziś będziemy rozmawiać o transporcie, między innymi transporcie autobusowym, ale nie tylko. A moim i Państwa gościem jest Michał Leman, dyrektor zarządzający Flixbusa na Polskę, Ukrainę i kraje bałtyckie. Witam Cię, Michale.
Dzień dobry, dzień dobry.
Czy w dobie coraz większej popularności prywatnych samochodów, prywatnych środków transportu, transport autobusowy się zwija, czy może jednak ma przed sobą mimo wszystko coraz lepszą przyszłość?
A to jest bardzo dobre pytanie, bardzo dobrze zadane, bo odpowiedź na nie brzmi tak, bo niestety w Polsce zarówno się zwija, jak i ma bardzo dużą przyszłość. Zwija się między innymi z powodu rosnącej popularności aut, chociaż wydaje mi się, że ona już dochodzi do swojego szczytu z różnych powodów, natomiast zwija się z powodów historycznych, braków regulacyjnych, bardzo wielu innych jeszcze aspektów, o których możemy porozmawiać. Natomiast czy ma przyszłość? Ta przyszłość to jest bardziej konieczność niż przyszłość nawet. Ta przyszłość wynika z tej konieczności. Pomijając nawet wczorajszą decyzję kierunkową Komisji Europejskiej dotyczącej jeszcze szybszego redukowania emisji gazów cieplarnianych, przede wszystkim C O dwa, który wymusi tak naprawdę również przejście i zrozumienie tego, że transportpubliczny i zbiorowy jest niezbędny, no to widzimy po liczbie pasażerów w Polsce, porównując to do jakichkolwiek krajów, które mają bardziej ten transport rozwinięty, że jesteśmy bardzo daleko i ta tra- transformacja na pewno nastąpi, tylko no dzisiaj myślę, że przede wszystkim nam, klientom, pasażerom brakuje oferty.
No właśnie, brakuje nam oferty, bo ja tak nie ukrywam, nie jestem fanem jeżdżenia samochodem, bo mam poczucie, że tracę czas, wolę korzystać z transportu zbiorowego, ale jak sobie porównam tą ofertę, no to albo połączenie mi nie odpowiada, albo ta częstotliwość tych połączeń jest nie taka, jak, jak, jak powinna być, albo po prostu czasowo ten transport zbiorowy zdecydowanie nie zawsze, ale nierzadko przegrywa z transportem prywatnym samochodowym. W związku z tym, co powinniśmy zrobić, żeby to funkcjonowało, żeby ludzie się przekonali i faktycznie te, te, te emisje były mniejsze, bo na skutek przejścia Polaków, nie tylko Polaków, z transportu prywatnego, samochodowego na transport zbiorowy. Co musi się wydarzyć?
Mi się wydaje, że przede wszystkim ci, którzy decydują o tym, jak transport zbiorowy, ten zorganizowany funkcjonuje, czyli zarówno na poziomie rządu, jak i samorządu, który w tej chwili z mocy ustawy jest za to, za organizację transportu zbiorowego na tym poziomie regionalnym, jest odpowiedzialny, żeby jasno ci decydenci to po prostu powiedzieli, że musimy postawić na transport zbiorowy, a nie próbowali jakby, to się tak ładnie mówi, nie zniechęcać elektoratu i chodzić cały czas dookoła tego tematu, że będziemy dodawać jakieś autobusy, może jakieś pociągi, ale samochody są nadal super, wszystko jest super. No, trzeba to po prostu wreszcie moim zdaniem uczciwie powiedzieć, że po pierwsze posiadanie samochodu to już nie jest w nowoczesnym świecie symbol statusu majątkowego i, i jakiegokolwiek takiego wyznacznika. Liczba samochodów na mieszkańca, którą mamy w Polsce, w dużych miastach, wielokrotnie jest większa, wielokrotnie, nie o kilka, tylko wielokrotnie jest większa niż w zachodnich krajach europejskich i musimy na ten transport postawić, dlatego że jeżeli mamy ludzi zachęcić do tego, żeby z niego korzystali, to musimy robić więcej buspasów, więcej ułatwień dla transportu, żeby jego konkurencyjność, szczególnie na tych ostatnich odcinkach wjeżdżających do miast, była podobna czasowo co do samochodu. No i to się nie odbędzie tym, że będziemy budować kolejne buspasy obok ulic, czy, czy to po prostu musi zamiast pas dróg, pasów drogowych następować, tamte autobusy muszą się mieścić. No i musimy zwiększać ofertę też poprzez integrację tego transportu, która jest fatalna, zaczyna się od razu od regulacyjnego pierwszego potknięcia. Ulgi ustawowe w transporcie autobusowym i w transporcie kolejowym są różne, co drastycznie po prostu utrudnia lub wręcz uniemożliwia komercyjną integrację tych usług, dlatego że z mocy ustawy nawet przewoźnik komercyjny ulgi ustawowe musi oferować, natomiast nie jest w stanie ich zintegrować. Jeżeli ja bym chciał dowozić pasażerów do łódzkiej kolei aglomeracyjnej w jedną stronę lub w drugą, no to ja nie mogę części tych ulg oferować. Mamy różne też poziomy tych samych ulg, nawet jeżeli one już są tożsame, co powoduje też utrudnienia systemowe, integracyjne. I o ile duży przewoźnik, taki jak FlixBus, może sobie, powiedzmy, zainwestować w tego rodzaju integrację i tworzyć jego specjalne algorytmy, które te rzeczy przeliczają między sobą, mały tego nie zrobi, a rynek regionalnych przewoźników składa się z małych przewoźników i oni po prostu chcą wpiąć wtyczkę i powiedzieć: ja od jutra z wsi A będę wam dowoził do waszego dworca pasażerów, pinam, jestem, jedziemy. To jest niewykonalne dzisiaj.
No właśnie, bo to odnoszę wrażenie, że ten transport autobusowy i kolejowy, one powinny być, się dopełniać, a odnoszę wrażenie, że one działają trochę obok siebie, bo niejednokrotnie była sytuacja, gdzie był właśnie ten przewoźnik autobusowy i tak było to wszystko poukładane, że autobus na dworzec dojeżdżał pięć czy dziesięć minut po odjeździe pociągu, gdzie następny odjeżdża za półtorej godziny albo dwie godziny, mimo że były apele lokalnych społeczności, by to poprzestawiać i nie było komu tego zintegrować w taki sposób, by to, by to działało. No to z czego to wynika? Bo wiem, że w Czechach się da, w Czechach ten transport ponoć jest całkiem nieźle zintegrowany, a u nas, no właśnie, a u nas się nie da.
Jest bardzo dobrze zintegrowany.
No właśnie, u nas się nie da, bo nikogo to nie interesuje. Taka jest po prostu prawda. Dzisiaj y, wszyscy się przerzucają i udają, że ustawy nie istnieją. W ustawie jest wyraźnie napisane, że za organizację transportu odpowiada y, poziom samorządowy. Poziom samorządowy najpierw mówił, że nie ma pieniędzy, pojawiły się różne opcje, dość bym powiedział kulawe, takie jak Fundusz Rozwoju Połączeń Autobusowych, który moim zdaniem niczego nie rozwiązuje, ale pokazuje, że jeżeli ktoś chce pieniądze mieć, to je znajdzie. Po drugie, transport zbiorowy z racji tego, że przewozi po prostu ludzi i zapewnia środek do jakiegoś celu. Przecież nie chodzi o to, że ludzie wsiadają do przysłowiowego P K S u po to, żeby nim jeździć. Znaczy, pewnie jest jakaś grupa fanów, którzy mogliby tak zrobić, ale to są jakieś promile. Większość ludzi jedzie albo do pracy, albo do szkoły, albo żeby załatwić coś w urzędzie. Większość tych elementów ciągnie za sobą jakiś ruch pieniądza w systemie. Typu do szkoły, to znaczy, że za tą osobą podąża jego subwencja oświatowa. Do pracy to znaczy, że podążają podatki. Do jakiejkolwiek usługi publicznej to znaczy, że nie musi mieć tej usługi publicznej w każdej wsi, bo może ją mieć w jednej wsi, do której przyjeżdżają wszyscy z sąsiednich wsi, co obniża koszty tej usługi publicznej. Ale nikt w ten sposób z włodarzy samorządowych niestety nie patrzy. Polska dzięki temu jest unikalnym przykładem na skalę Europy, w której potrafimy mieć korki w miastach dziesięcio-piętnastotysięcznych, ponieważ z jednego końca wsi na drugą, które w Polsce też dzięki niepilnowanej, w ogóle nieskoordynowanej urbanizacji są strasznie rozwleczone, po prostu trzeba się poruszać samochodem. Dochodzimy do sytuacji, w której nawet Biedronka czy inne sieci wożą własne autobusy dowożące do tych sklepów. Co jest absolutnie, absolutnie kuriozalne. Przecież nawet pracodawcy de facto wzięli na siebie ciężar zapewnienia sobie pracowników. Mamy dowozy pracownicze. Tak? Przecież to na masową skalę centra logistyczne, fabryki, które są położone obok wsi, mają własny transport.
To ciekawostka, ja jeszcze dodam, ja jeszcze dodam, cieka- dodam ciekawostkę, przecież jak otworzyła się IKEA w Bydgoszczy, to ja nie wiem, czy on dalej funkcjonuje, ten autobus, ale przez dłuższy czas na początku były autobusy specjalnie z Torunia do sklepu IKEA w Bydgoszczy, mimo że Toruń z Bydgoszczą są bardzo dobrze skomunikowane, to i tak sklep uruchomił swój specjalny autobus.
A to już jest przykład jakiś taki, powiedzmy, między dwoma miastami, tak? A my w Warszawie mamy parki biznesowe, które z węzłów przesiadkowych, metro, autobus, tramwaj, mają własne autobusy do tych centrów biznesowych, jakby co jest absurdalne, bo to wszystko jest w sieci komunikacji miejskiej. I, ale to jest przewóz zamknięty, co z kolei zabiera z tego głównego transportu ważnego klienta, który jeździ tam codziennie, byłby codziennym źródłem pieniędzy w postaci biletu miesięcznego, jakiegoś stałego, do jakiejś innej. I wtedy w tym transporcie, który walczy o tych klientów, takich, którzy mają mu zapewnić jakieś finansowanie, jest ich coraz mniej, bo wszyscy dookoła są zorganizowani. Uczniowie mają transport zamknięty szkolny, pracownicy mają transport zamknięty do dużego centrum i zostają ci emeryci, renciści, ci, co jadą do sklepu, nie mają samochodu i co jadą do urzędu. Z tego trudno jest zbudować coś, co zapewnia wystarczający ruch. W związku z czym komercyjni przewoźnicy w to nie wejdą, bo ruch jest za mały, ale tu jest rola tych samorządowych, którzy powiedzą, dobra, Od szóstej do dwudziestej trzeciej co x minut równo, w równym takcie będzie jeździł autobus. I to jest ta oferta, która powinna być, ale nikt nie jest zainteresowany zrobieniem tego. Nie ma presji społecznej na to, bo mamy wszyscy samochody, chcemy je mieć i nawet nam aż tak bardzo nie przeszkadza to, że stoimy w korkach. A jakby po stronie samorządowej czy organizatorów transportu nie ma zrozumienia tego, że trzeba na to po prostu postawić. Chociaż widzę, że ta jakaś zmiana następuje. Widzimy te linie nawet dowozowe, autobusowe w kolejach małopolskich, w łódzkiej kolei aglomeracyjnej, w kolejach dolnośląskich, gdzie te linie zaczynają się rozwijać i myślę, że zaczynają ludzie to dostrzegać. Natomiast to jest też robione w bardzo trudny sposób regulacyjnie i tak naprawdę wykorzystywane są różnego rodzaju luki regulacyjne, no dość prowizoryczne rozwiązania, żeby móc to dobrze zrobić. Można by to zrobić dużo lepiej, gdyby te regulacje funkcjonowały. Natomiast nie ma żadnej presji na samorząd, żeby to robić. Myślę, że tutaj też warto się odwołać do y, mało znanej opinii Rzecznika Praw Obywatelskich, który to bodajże w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku powiedział jasno, że konstytucyjnie rozumiane prawo do dostępu do darmowej usługi publicznej powinno być rozumiane nie, że usługa gdzieś jest, tylko że ja mam do niej dostęp. Dostęp oznacza również minimum transportowe zapewniające mi dostęp, dojazd do urzędu, szkoły, szpitala. I gdyby ten wymóg, tak, nawet ten komunikat, który R P O stworzył, został jakby w formie presji narzucony na samorządy. Wiecie, słuchajcie, to nie jest tak, że macie szpital powiatowy i to już jest okej. Wy macie zapewnić dojazd w ramach powiatu do tego szpitala. To nagle może by to dało presję. Ja jestem w ogóle zwolennikiem tego, że ponieważ od lat nie jesteśmy w stanie tego pokonać, że subwencja oświatowa, dotacja na ośrodki zdrowia, na inne urzędy państwowe powinna być powiązana. Nie zapewniasz transportu, to dotacja spada o trzydzieści procent. Jest jakaś część dotacji, która jest tylko dawana wtedy, kiedy jest zapewnione minimum transportowe. Może być ustawowo zdefiniowane, że autobus musi jeździć w godzinach pracy urzędu, szkoły i tak dalej, najlepiej cały dzień, w dni świąteczne, czy w sensie wolne od pracy również i już. I to, to ma,
Ale bo to wszystko, to wszystko nam staje na głowie, bo y, faktycznie uruchamiamy, remontujemy linię kolejową yy, i nagle się okazuje, i nic, nikt nic nią nie jeździ, bo są uruchomione cztery pociągi na dobę.
po czym nic nią nie jeździ.
No to jest absurd. Zamiast tego samorząd nam mówi, no bo my nie mamy pieniędzy na więcej i ten sam samorząd, i tutaj się posłużę akurat kujawsko-pomorskim, bo to jest, śledzę ten, ten temat, i ten sam samorząd nagle przeznacza piętnaście milionów złotych na tak zwaną promocję regionu, a to jest nic innego jak ukryta pomoc publiczna dla linii lotniczych, żeby nam latały do Londynu albo wywoziły mieszkańców na wakacje. No to staje na głowie i wszyscy, może nie wszyscy, wielu o tym mówi, ale nikt z tym nic nie robi. Mamy cztery pociągi na dobę i jednocześnie wydajemy piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć milionów na to, żeby dofinansować połączenia lotnicze. No To jest bez sensu.
No i nikt z tym nic nie robi, to jest właśnie ten problem, tak? Ale może jeżeli ktoś by wreszcie powiedział, że słuchaj, drogi obywatelu, jako obywatel, płacąc podatki, masz prawo oczekiwać, że twój y, samorząd y, dowiezie cię również do szpitala, urzędu, szkoły i zrobi to w ramach dobrej oferty. I tu możemy dyskutować, jak ona ma wyglądać właśnie od kątem, ile ma być połączeń dziennie, jaki ma być normy emisji spalin, czy ma być dostępna dla osób niepełnosprawnych. To jest wymóg i masz prawo tego wymagać, masz prawo o to pytać teraz w zbliżających się na przykład wyborach samorządowych czy jakichkolwiek innych, to może to zbuduje tą presję. Natomiast moim zdaniem na samorządy najlepiej działają pieniądze w tej chwili, co było widać po wszystkich reformach pitowych, które były do tej pory, ulgach na, dla studentów, do, dla osób do dwudziestego szóstego roku życia, które były finansowane de facto kosztem samorządów. I to jest zresztą stała funkcja, że rząd, rządy wszystkie właściwie lubią finansować dodatkowe usługi publiczne, które samorząd ma finansować i jego kosztem, nie dając za nimi środkami. Czyli daje odpowiedzialność, nie daje pieniędzy. Powiedzieć, dobrze, pokaż mi swój dojazd do tej szkoły, dojazd do tego urzędu, dojazd do tego szpitala, wtedy dam ci pieniądze albo dam ci po prostu ich mniej, bo ty nie zapewniasz usługi, w związku z czym ta usługa nie jest powszechna, w związku z czym jej wartość jest mniejsza, w związku z tym dostajesz mniej pieniędzy. I jeżeli zbudujemy ten sposób myślenia, to nagle się okaże, że ten transport da się zorganizować, pojawią się przetargi na organizację takich linii z przewoźnikami komercyjnymi, tak jak to dzieje się w miastach, gdzie miasta na pewien zestaw linii na przykład po prostu organizują przetargi i spółki komercyjne przecież realizują w Warszawie czy we Wrocławiu, Mobilis, nie wiem, B P Tour w Trójmieście, w Łodzi chyba też, w różnych miastach i to działa i nikt nie widzi różnicy jakości, nawet autobus jest w tym samym kolorze. Linie lokalne przecież w, dookoła Warszawy, tak zwane Elki, też są obsługiwane. Jest nowoczesny tabor, nawet dostępny dla osób niepełnosprawnych, mimo że to są busy, mają szerokie drzwi, platformy, różne rzeczy i tak jak to powinno wyglądać, więc to się wszystko da zrobić, tylko nie ma na to żadnej presji, a po prostu wład, jakby organizator transportu tej presji nie odczuwa. Moim zdaniem najlepszym tutaj naciskiem, formą nacisku byłby właśnie pieniądz.
Ale częstym argumentem jest też to, że ludzie po prostu nie chcą jeździć, bo mają samochody, to co oni będą jeździć. I, i tutaj posłużę się przykładem, bo e, dwa duże miasta, relatywnie duże miasta jak na województwo kujawsko-pomorskie, i tu znowu się przywołuję do tego województwa, Inowrocław i Włocławek, żeby dostać się z Inowrocławia do Włocławka, e, nie mając własnego samochodu, to zostaje nam kolej naokoło przez Bydgoszcz, Toruń do Włocławka, e, albo zostaje nam, nie wiem co jeszcze, w zasadzie chyba tylko to, ewentualnie połączenie autobusowe również z przesiadkami, ponieważ to są dwa duże ośrodki aglomeracyjne między Włocławek i Inowrocław i to co pomiędzy to jest około dwieście tysięcy ludzi. Tam nigdy nie udało się stworzenie z prawdziwego zdarzenia transportu autobusowego, bo właśnie argumentem za to był, argumentem za tym było to, że ludzie mają samochód i nie chcą jeździć. Więc Chyba z tym też by trzeba było trochę walczyć, no bo wydaje mi się pieniądze pieniędzmi, ale zawsze będzie się pojawiał ten argument, a bo ludzie mają samochody i nie chcą jeździć. No chyba, czy, czy, czy może będzie tak, że jak uruchomimy, to ci ludzie się pojawią, ci pasażerowie?
Ludzie się pojawią, to widać wszędzie. Popatrzmy na wzrost liczby pasażerów w łódzkiej kolei aglomeracyjnej, czy nawet kolejach małopolskich, czy kolejach dolnośląskich, jakby patrząc na stricte kolejową część, ale można też patrzeć na Flixbusa. Flixbus wszedł do Polski w dwa tysiące siedemnastym roku. Od dwa tysiące osiemnastego po przejęciu i zintegrowaniu całej siatki polskiego busa urośliśmy kilkukrotnie w Polsce i cały czas mamy coraz więcej pasażerów. Jeździmy znacznie więcej niż jeździł ktokolwiek przed nami i to po kraju, i po Europie. Tak? Mamy sto pięćdziesiąt ponad przystanków w Polsce, dwieście pięćdziesiąt poza Polską bezpośrednio dostępnych. Jeździmy między większością ośrodków po kilkanaście razy dziennie nawet. I są na to pasażerowie. Mimo że równolegle jest kolej, czasem z dobrą ofertą, czasem z gorszą, to już różnie zależy od korytarza, czy on jest przebudowywany, czy, czy ta oferta jest tam zbudowana, ale ci pasażerowie są. I wiadomo ze wszystkich możliwych analiz, które były robione w Polsce i poza Polską, że jeżeli pasażer ma pewność co do tego, że transport jest a. przewidywalny, niezawodny i stały, jakby, że on się dzieje i nie zniknie jutro, to ludzie stopniowo przesiadają się na niego z aut prywatnych. Natomiast, i tutaj właśnie na przykład dlatego mówię, że Fundusz Rozwoju Połączeń Autobusowych jest kulawym rozwiązaniem. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze miał krótkoterminowe działanie, tylko roczne. Po drugie niczego nie wymagał. Nie wymagał planu transportowego, w związku z tym można było dołączyć ze sobą dwa dowolne punkty, nikt nie weryfikował tego, czy to są te dwa, które mają faktycznie jakąkolwiek potrzebę. Po trzecie, krótka kontraktacja powoduje, że jeżeli pan wie, że będzie pan miał na rok yy, autobus, to sprzeda pan samochód? No nie, bo co za rok zrobię ze sobą? Nie ma żadnej stałości, nie ma żadnego wymogu pod tym kątem. Te kontrakty powinny być pięcio-dziesięcioletnie minimum, po to, żeby móc finansować nowoczesną flotę, żeby móc rozłożyć w czasie koszty tej floty, ale żeby właśnie pasażer wiedział, że on o godzinie dziewiątej dziesięć ma zawsze autobus jadący do stolicy danego powiatu, czy do gminy, czy dokolwiek i wtedy dopiero zaczniemy widzieć ten efekt. Ale jeżeli dzisiaj my ani tak transportu kolejowego nie mamy zintegrowanego z autobusowym, mimo że to wymaga tylko zmiany w ustawie. Nic nie trzeba robić. Trzeba tylko zmienić w ustawie zapisy, że student ma tu i tu tą samą ulgę i tak dalej, i tak dalej, co powoduje, że nawet bez udziału ustawodawcy przewoźnicy nie są głupi, szczególnie komercyjni, oni liczą pieniądze, oni będą wiedzieć, że trzeba dostosować rozkład. My mamy takie przypadki we Flixbusie, gdzie w miejscach typu, nie wiem, ośrodki rzędu, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści tysięcy mieszkańców, gdzie Flixbus się zatrzymuje, ma kilkadziesiąt takich przystanków, lokalni przewoźnicy nawet bez żadnej integracji z nami w jednym systemie sprzedaży dostosowują swoje rozkłady, bo wiedzą, że o, o tej godzinie przyjeżdża Flixbus z Warszawy jadący do Berlina, albo do Pragi, albo do Zakopanego, albo gdzieś tam i w związku z tym będą jacyś pasażerowie, którzy na ten kurs chcą dojechać i z tego kursu przyjadą, w związku z czym warto jest dostosować rozkład. To się dzieje automatycznie, nie trzeba nawet do tego jakiegoś centralnego sterowania.
To jest pierwszy krok. Natomiast drugi jest taki, że no ewidentnie trzeba po prostu ten transport regionalny zbudować od zera. On nie istnieje, nie ma się co oszukiwać i to, co mówiliśmy, kolej i autobus są uzupełniającymi się środkami transportu. Będą sytuacje, w których autobus będzie dowoził pasażerów do kolei, ale będą sytuacje, gdzie kolej nie wróci w ogóle albo w dającej się przewidzieć przyszłości. Mazowsze jest takim przykładem. Dobra kolej do Płocka z Warszawy nie powstanie szybko. Kolej do Ciechanowa, Przasnysza, nie wszystkie te miejsca będą miały dobre połączenia. Plus mm, większość układu regionalnego w Polsce łączy kolej z głównym ośrodkiem w danym województwie, co nie znaczy, że to jest główny ośrodek, do którego ludzie chcą podróżować i nie zawsze sens jest taki, żeby jechać przez to główne miasto, bo my chcemy między tymi ośrodkami się poruszać, bo jest jakiś duży pracodawca obok. Tak? I my nie chcemy jechać do głównego ośrodka, żeby potem wracać, bo to jest nieefektywne i wtedy wszyscy kupią samochody, tylko chcemy jeździć po obwodzie tego regionu na przykład. I to może zapewnić autobus, który z jednej strony będzie dowoził, a z drugiej strony będzie łączył i zmiksuje różne rodzaje ruchu. Ale do tego jest potrzebny plan transportowy, bo to w planie transportowym widać przepływ tych pasażerów, widać, gdzie jest ich ruch, gdzie jest jaka mobilność, jaka jest potrzeba i tak dalej. I są przykłady w Polsce, gdzie takie rzeczy się zrobiło. Jest taka gmina Lipno, gdzie starosta Lipnowski, gdzie to nie jest żadne wielkie, z całym dla niego szacunkiem, miejsce, po prostu zobaczył, że trzeba w ten sposób zrobić transport i jest Lipnowski Zakład Komunikacji, który ma transport na nowych busach od rana do wieczora po całym regionie, cały rok, w każdym dniu tygodnia. Czyli można.
Czyli można. Ale też bardzo dużo pracy przed nami i przed nowym rządem, bo z tego co rozumiem, to mamy do zrobienia wszystko w zasadzie od nowa. Działa to trochę na, na wariackich papierach. Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim i Państwa gościem był Michał Leman, dyrektor zarządzający Flixbusa na Polskę, Ukrainę i kraje bałtyckie.
Bardzo dziękuję. Do zobaczenia.